Hej, kochani, was serdecznie w kolejnym odcinku ze serii Studentka ym, psychologii. Właśnie tutaj można powiedzieć,
Huh.
wszyscy, nie wiem, powstawali, jest prawie siódma rano, tutaj Lena się ym, szykuje.
Hey, <laughs> Deroy.
Jak widzicie, ym, jeszcze nie usunęłam tej tutaj, bym powiedziała, kołyski.
Ah.
Dobra, idźcie na krótki spacer po Aurelii, bo może się przyda.
Hayabu. Ah, <laughs> yes.
Idźcie, idźcie na ten spacer.
Nomi, baby, Stem. Simona Zero. Shipani, Apanor. Just Nika. You, yeah, Nika. Oh. Huh?
No idźcie.
You Torba Melba?
<coughs>
Yoba Mativo. Ibane. Gain trip, huh?
Dobra, przebierz się. No wy idźcie.
Yikla. <laughs> Tuga.
Jezu, jak ja kocham te bugi. Aha, teraz muszę iść do pracy.
<sighs> Kobe.
Yy, reset.
Suna.
Idź.
<laughs> Wano.
No, do pracy możesz iść.
Uh-huh.
Ola nie ma swojego pokoju. Tak, taka rzecz mnie zastanawia. Dobra, pracuj ciężko. Czy mi właśnie nie działa? Poczekajcie, czekajcie, bo coś tutaj muszę sprawdzić. Jest, działa, dobra. To jest Olki. <coughs> Dobra, to jest Leny. Okej. I Aurelka nie ma konta, coś mi mówi?
Orbin.
No nie ma. Dobra, nie łączy Aurelka ten odkurzacz. I tak, napełnij miskę.
Boy, please.
<coughs>
Grinza. <laughs> Bueno.
Jak tak pokazuję, to was przepraszam, ale po prostu jestem chora. Ja to ch- chyba słychać, jak mówię przez nos. Zaraz y, z wami pewien kod wytestuję. Bo oni co mają za porę? No, no właśnie, lato, my mamy prawie zimę. A fajnie by było, jeżeli by mieli tą jesień, nie? No, że o, ja to zmienię po tym odcinku. No, prawdę mówiąc, ja zapomniałam o tym zupełnie zrobić przed tym odcinkiem.
Hmm. Fina. Hmm.
No dobra, co tutaj mamy? Chodź tu. Andzia, odchwaszczaj, um, ewoluuj. Chodź, chodź, chodź. Zadbaj o roślinki. Co tu mamy? Pomidory. Tu mamy tak, palmę kokosową, truskawki, winogrona, jeżyny. Yy. O, super.
<laughs>
Co to jest?
Sedna. <laughs>
Ewoluuj.
Lady. We bore.
A już widzę, co jeszcze miałam zrobić. To jest
Uh-huh.
tu do ewolucji.
<laughs> Boy. <laughs>
I to. Za blisko siebie dałam te drzewa i to tak korkowana właśnie, szczerze mówiąc, wygląda. O, pomidorki możemy ewoluować.
Ah.
<coughs> Bym powiedziała, i tak jest lepiej niż było w którymś tam tygodniu. Co jest z tą lodówką? Bo chcę tutaj te warzywa pochować do lodówki. Żeby mogli, wiecie, gotować, nie?
Oh.
Mhm, coś się zdarzyło. To co robi? Dobra. Bawi się ślizgawką. Ćwiczyć może się, dobra. A tu nie swój, bo
What? Huh? When the boy you been? Sikla Yama. Uh-huh. Oh, Shiva Navy.
yy,
Sabavia Bar. Oh, Flamaybe.
może głodny.
You Torba Melvoy? Huh.
Andzia, yy, zawołaj go na jedzenie.
Shuska Upa. Darishi, Darishi. Goyam. Guru, Upa. Ah. Bevermoy.
<coughs> Dobra, może się uda Andzi tu powkładać te produkty. Wiecie, dobra, chcę powiedzieć, wiecie co, zrobię cięcie i się <laughs> zobaczymy, jak tutaj um, no, wróci z tej, co on chce. A trudno mi powiedzieć, spadaj daj mi gościu. Nie chcę ciebie w ogóle znać. Bym najchętniej go uśmierciła tutaj w grze. Ale tego nie będę robić. Nie, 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 nie. <clears throat> Ale po prostu tak bym zrobiła. No chętniej. Życie się w grze. <clears throat> Dobra, tutaj odnośnie tego pokoju celowo go zostawiłam. Chyba mówiłam dlaczego po nim. Tu mamy ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. <coughs> Tu jest Stasi pokój.
Ale coś mi zjęło to ziewanie. Tak myślę, że
Yikla. <laughs> Mm-hmm.
um, wprowadzę tutaj to Ele, ale to już w kolejnym, bym powiedziała, odcinku. Chwilę, to nie tu. Tu. No i gitarz. Tysiąc. <clears throat> No dobra. Y, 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 tu. Zarządzaj. Ten. Mm, hmm, hmm, hmm. Przelew z. Tu, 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 tu. Nie. Właśnie mam być z. Do. Jeszcze raz. Wstecz. Mm. O, przelew do. Dobra. I co jeszcze mamy? Mm. Mm, mm, mm. Kariera. Wynajem. Nie mamy. Sklepu jeszcze nie. I to nie. Przelew do rachunku. Inaczej. Tu. Od. Bingo. Kwota. I to było jeden, cztery, trzy, siedem, sześć. Wyślij. Mm. Okej. Czegoś takiego się nie spodziewałam, takiego dźwięku. Poczekajcie chwilę, coś sprawdzę. No dobrze, jesteśmy już po krótkim, bym powiedziała, um, cięciu.
Dobra, Lena śpi. Jak tam Ola? No to idź Ola bez prysznic. Mm, ty... No tak, na kanapie. To, żeby było tak fajnie, to może zrobimy taki myczek, że babcia... Um, czekajcie. Dobra, nawet poszła do babci. E, będzie uczyła wnuczkę jeździć na rowerze. To to.
Marik Poshima? Mm-hmm.
A ty sobie kogoś potem zaprosisz.
Oh, Tinquil. <laughs> Yes. So so. <laughs> Baghdad. Hiya boo. Ah, <laughs> yes.
Czy ktoś ma jakiś poziom sławy wbity?
Yeah. Ah. Funu.
Ach, Andzia ma.
<laughs>
Właśnie tak miałam, kurczę. Jezu, ona za ile? Za sto trzydzieści dni umrze. Oh no.
Ah.
<clears throat>
Ah.
Nastolatka, dobra. Mm, mm, mm. Uzyskaj. Może byś dała tej Aurelii te, te kulki? Bo tak i tak się nimi nie możesz bawić, prawdę mówiąc. A ty co na studiach? Tak. Aha, i się tego nie dałaś, dobra. A otwórz to. Dobra. Czyli się zbadżyły te, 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 te listy. Dobra. Um, aha, lekcje masz już zrobione. W stroju kąpielowym uczy się jeździć. Dobra. Um, kto tutaj następny może mi wstać? Widzicie, jeszcze na cmentarzu nie byliśmy.
Ah.
<coughs> No dobra, Stasia. Nie tu. Tu.
Aha. Zobaczyła mi się pralka. No, dobra, zobaczmy, czy co to reset. No dobra, muszę poczekać. Nie, nie poczekać, tylko potem tak jakby wymienić.
Tobana Epso Ina.
Glarg.
Hej. Ja chcę mieć super relację. Dawaj, przeproś córeczkę.
Tina. Oh.
Miałaś jej sprawiać przykrości.
Larkum. Mumba.
Uh-huh. Um.
Co tu mamy? Ej, tego nie widziałam.
Uh-huh. Firma Bay, Bertna, Fabi?
Uh-huh.
Huh?
Zapytaj o mrowienie.
Flinda.
Meshka!
Aha, jej pewność spada przez to.
Arishabor! Funo! Fanu Waxolanu.
No dobrze.
Inaplavar.
Maisie Grove, Craybow.
<clears throat>
Maisie Grove, Craybow.
Przyjazne.
Waxa Nador. Abanor Yikla? Let him move.
Zainteresowanie. Co to mamy?
In a pleva Saba. Narfa Yesua.
Uh-huh.
Wadizor.
Ale nie śpiewała.
Onea Faza. Boisa. Prita Flimabor? Huh?
<laughs>
Huh?
Ah.
Uh-huh.
Mm, poznaj.
Ah.
Nie, nie możesz krzyczeć na swoją ukochaną córeczkę.
Naboy Winka. Kuzu Zupo.
Pator. Dobi.
Hmm. W ogóle tak się zastanawiam,
Fiba Himba.
Velabalom.
czy, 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 czy um,
Ooh, Harpy.
Yeli Moon Denzo.
Stasia powinna wyjść jeszcze
Args. Pujing.
Oh, Budish.
za mąż i może by się wtedy wyprowadziła?
Uh-huh. <laughs> Yes.
By się wprowadziła ta Ela? Tak i tak ją wprowadzę. Weź nie gotuj. Dobra, z tego co widzę, <laughs> zaraz będę kończyła ten um, odcinek.
I będę się z wami żegnać. Jakaś tutaj zwiecha się złapała. Najwyżej zakończyć ten odcinek. Dobra, ja już chcę kończyć, a tutaj się odwiesza to wszystko. Dobra, gdzie ty jesteś? Dziergaj. Mm, weź wszystkie te, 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 te rachunki.
Uh-huh. Upate. <laughs> Doroy.
Bula Smurgs Mubna.
Aha.
Dory.
Szczerze mówiąc, o to nie prosiłam.
Raka Gurdy. Gorbe Kaboom. Ermoy.
Lorraine Panor.
Ramzani.
A i zabawki. No to prawdę mówiąc, możemy sobie tak sprzedać. I mieć to parę groszy.
Sure. Eva Yodi Plera.
<clears throat>
Bruno Lumba.
Tu już dożyli wieku średniego.
Biba.
A właśnie, mniej, mniej czwórkę wnucząt.
Level.
Guna.
No ma trójkę dzieci, więc <laughs> jedno może mieć um, trójkę? A właśnie, napiszcie w komentarzu, ile może mieć Lena dzieci. Czy ym, trójkę i tak dalej. Nie, kurczę, prawdę mówiąc się przyda tu jakiś chłop. Dobrze słyszeliście, się przyda w domu chłop. Ale z tego co pamiętam, to miała być Lena z tym Nelsonem. O, rozmawiam z, z córunią.
Oh. Reese Pedrobo.
Otwórz.
Shunik.
Nie, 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 nie. Ja bym chciała bardziej mm, napisz felieton.
Bula Smurgs Mubna. Dory.
Tonight.
No dobra, a w kolejnym odcinku to um, masz tutaj tego, co ja chciałam? Nie. W następnym odcinku to tak, Lena um, za...
How?
A masz tego, co ja chciałam. <coughs> Proszę was. <coughs> I tak, w następnym odcinku um, no ale tutaj z tym y, Josephem tutaj pokręcimy i zobaczymy, wytestujemy te wszystkie nowe interakcje, które dochodzą w dodatku Zakocha się, a ja posiadam ten dodatek.
Ah, Rochi.
Mam nadzieję, że uda mi się w grudniu sobie um, zakupić dodatek Życie i Śmierć. <coughs> I to jest cmentarz, co ja <laughs> zrobiłam. Będę mogła oficjalnie ustawić już jako cmentarz.
Peachy.
Sula.
I może wtedy byśmy zrobili e, pogrzeb Piotrowi.
Shanibi. Huh? Huh. Hadu.
No, a w kolejnym odcinku Lena pójdzie tak do szkoły. <coughs> Tak. No i się tam pokręci, coś tam pokombinuje z Josephem. Ja tutaj jej wezmę tutaj Eli pokój, ją ten stolik i tą zabawkę tak samo wezmę, <coughs> sprzedam. No. No i już w kolejnym odcinku bym powiedziała, będzie tutaj Ela i Joseph. Możecie sobie w komentarzu napisać, czy, czy Stasia ma wziąć ślub i się wyprowadzić. Bo prawdę mówiąc, ja bym chciała um, mieć <laughs> Andzię przy sobie, czy po prostu ma się wyprowadzić um, Andzia, Lena, Ola i tutaj zostawić tą naszą rodzinkę. Um, no. <laughs> Czy nasz... Dobra. Dobra. Nie chcę, nie chcę, ten laptopa spadł mi. Um, czy właśnie... Okej. Okay. Dobra. <clears throat> To napiszcie w komentarzu, jak my to mamy rozegrać, a ja już będę kończyła ten odcinek. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!